Hejka, tu znowu Ada. Wspominałam wcześniej, że ćwiczę więcej z Rebel z ziemi, teraz ze względu na moją rękę, więc w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, co już osiągnęłyśmy. Najpierw idę Rebel wyczyścić na myjce, której już się nie boi, można nawet powiedzieć, że czasem wygląda na zrelaksowaną w niej. Była to w sumie jedna z ważniejszych rzeczy do przyzwyczajenia, do korzystania z myjki oraz wchodzenia do przyczepy. Jest to najbardziej pożyteczne, szczególnie jak chcemy gdzieś wyjechać. Ćwiczyć ćwiczymy głównie na małym placu, by nie robić zbędnych kilometrów i zazwyczaj właśnie będąc tutaj nikomu nie przeszkadzamy. A same dodatkowo mamy dość duży spokój. Myślę, że oczywistym standardem jest, że pracujemy na lonży, szczególnie, że nikt teraz na Rebel nie jeździ. No jedynie odbywają się na niej jakieś oprowadzanki. Lonża ma jej zapewnić rozruch i reakcję na bodźce. Swoją drogą kantar, który ma na sobie, to nowy nabytek. Niedawno go kupiłam, żeby miała chociaż dwa kantary na zmianę. Bardzo dużo też pracujemy nad sygnałami głosowymi, żeby to właśnie na daną komendę coś wykonywała. I co kolejnego nowego, w sumie coś, co mnie najbardziej cieszy i z czego jestem najbardziej dumna, to fakt, że Rebel reaguje na przywołanie. Nie wyobrażacie sobie, jak popłakałam się ze szczęścia, jak pierwszy raz zaczęła na to reagować.
Poza takimi oczywistymi ćwiczeniami i sztuczkami gramy nadal w zabawę w zaufanie, czyli że ma akceptować mój dotyk w każdym miejscu na ciele. I może rzadko się zdarza, żeby w jakimś miejscu nie przyjęła mojego dotyku, to dodatkowo jest to moment, kiedy mogę sprawdzić, czy wszystko jest ok i Rebel nic nie dolega. Potem jest, jak to określiłam, moment na takie bardziej standardowe sztuczki i stosuję to mocno od momentu, kiedy mieliśmy kurs na zlocie koni zimnokrwistych. Pobyt w cyrku nadał mi większej pewności siebie, jeżeli chodzi o dębowanie Rebel, ale nie myślcie, że dopiero od wtedy zaczęłam to z nią ćwiczyć, bo tak naprawdę jest to kilka miesięcy pracy. Wciąż nie jest to natychmiastowa reakcja, ale i tak jestem dumna. Po tym najczęściej puszczam Rebel luzem, żeby się wybiegała i jest to dla niej nagroda i kolejne ćwiczenie, bo też co jakiś czas ją przywołuję, co jak widać daje całkiem niezły efekt. Potem przychodzi pora na pracę z targetem. W skrócie, Rebel musi za nim podążać, by w końcowym efekcie dotknąć go pyskiem. Piłka ma akurat taki kolor, ponieważ konie najlepiej widzą żółty i niebieski. Po takiej sesji odstawiamy target, by Rebel podążała tylko za mną, bez żadnych wspomagaczy. Gdy jestem zadowolona z jej reakcji, to wychodzimy poza padok, by podążała za mną na zewnątrz. I tak jak tutaj, czasem dołączy do nas kot, którego mieliście okazję już poznać. I po prostu za nami chodzi, wciąż trzymając bezpieczny dystans od Rebel. Bardzo się cieszę, bo widać, że go akceptuje i wcale jej nie rozprasza. Na dobre zakończenie wspólnej pracy idziemy na jeszcze dość soczystą trawkę, żeby Rebel się trochę popasła. Tak więc widzicie, jak Rebel się w pełni relaksuje.
Marchew też się jej należy za dzisiejszy dzień. No i tak by się to wszystko prezentowało. Mam Rebel już w sumie rok i myślę, że jeżeli chodzi o naszą wspólną pracę, to jest całkiem nieźle. Nigdy nie sądziłam, że się tak bardzo do mnie przyzwyczai. I to na tyle dzisiaj. Do następnego. Pa!